There ain't no rest for the wicked. Money don't grow on trees. I got bills to pay, I got mouths to feed. There ain't nothing in this world for free. I know I can't slow down, I can't hold back, though you know I wish I could. I know there ain't no rest for the wicked until we close our eyes for good.
Cześć, witajcie, tutaj znowu Krystus i jest ze mną Ojciec.
Ja ziomy.
I klasycznie gramy sobie w Borderlands, chyba już to będzie odcinek piąty.
Tak.
No, to od czego zaczniemy? Chyba przede wszystkim od podziękowań, mi się wydaje, no bo no już trochę dostaliśmy widzów i komentarzy, dobrych i złych, ale chcielibyśmy podziękować za wszystkie, ponieważ wiemy, co jeszcze trzeba poprawić, co trzeba zmienić. No i wszystkie komentarze są dobre, no zawsze wiemy, co możemy poprawić. No. Jesteśmy wam...
A im więcej was jest, tym taka większa ochota, bo to robimy dla kogoś w końcu.
No. A co do siostry, bo <laughs> widziałem kilka komentarzy, no myślę, że chyba sobie odpuszczę tą nagrodę, bo nie chcemy zrobić z YouTube'a jakiegoś serwisu erotycznego, ale jeżeli macie jakiś inny pomysł na jakąś nagrodę, to piszcie w komentarzach. No dobra, to za co się teraz zabieramy, Ojciec?
Za taką przetrwanie na arenie. Krąg śmierci.
No to mamy. To jest misja poboczna, ale yy, postanowiliśmy, że ona jest całkiem w porządku i to może być dobry materiał na yy, filmik.
Ale flaczki.
No. To może wypadałoby trochę uzupełnić informacje o tej grze, no bo jakoś mi się wydaje, że dużo nie mówiliśmy o niej. No to co? No Borderlands, jak mówiliśmy, jest w świecie takim komiksowym, jak widać. Możesz jechać?
Mogę. <laughs>
Jest, znajduje się w takim świecie komiksowym yy, na planecie Pandora. I gra została ogólnie stworzona przez studio Gearbox Software, chyba tak.
No.
I chyba nie należy ona do specjalnie popularnych, ale ma takie na swoim koncie gry jak Brothers in Arms i możesz jechać już na ten, na tą arenę, to będę w trakcie opowiadał. Ma takie rzeczy jak Brothers in Arms, no kto co lubi, mi się za bardzo nie podobała ta gra.
Dojadę.
No ale ogólnie nawiązanie Borderlands jest do serii filmu Mad Max. Nie wiem, czy oglądaliście. To ma być taki motyw. Level up!
<laughs>
Dzięki.
No mi jeszcze mało brakuje, ale tutaj nazbieram.
Dobra, chodź na tę arenę. Yy, no i to jakoś dużo tak nie można powiedzieć o Borderlands. Jedno, co mi się nie podoba w tej grze, bo już my ją z ojcem kiedyś przeszliśmy i myślę, że jemu też się za bardzo to nie podoba. Przez całą grę Klimat na, w tej grze jest świetny, to prawda. Mamy tutaj właśnie taki wasteland, mamy właśnie tak, taką, takie pustkowia, fajnie jest w ogóle sobie w parę chodzić i rozwalać tutaj wszystkich. Ale to, co jest złe w tej grze, to moim zdaniem tutaj w ogóle nie czuć tej fabuły. Ja przechodząc tą grę za pierwszym razem nie miałem pojęcia, o co tu chodzi. Ostatnia misja dla mnie była niezrozumiała. Nie to, że nie umiemy czytać po angielsku czy coś, broń Boże, ale yy, po prostu ja nie czułem się w tej grze jakoś specjalnie, no nie wiem, jak ojciec.
Cóż, mnie to... Na dłuższą metę może się pojawiać taka monotonność różnych misji właśnie. I może się robić co jakiś czas nudna, przez to ciężko ją przejść na drugiej ścieżce. Ale z kimś no jest przyjemniej.
No, jeśli chodzi o taki klimat właśnie wastelandowy, że można sobie gdzieś pojeździć samochodem, mamy dużo fajnych lokacji, zaczynamy tutaj na arenę, wchodzimy, to jest naprawdę, gra jest świetna. Może
Ta arena będzie polegała na tym, że najpierw będą wychodzić pieski, takie słabe, a później, no zobaczycie.
zmieniłem ludzie snajpę, no bo mam yy, taką, co ma sto dziewiętnaście damage'a, wcześniejsza to była jakaś sześćdziesiąt trzy, coś takiego, ale była wybuchowa, więc nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Ale no, czas pokaże, na razie strasznie szybko one schodzą. Rozwinąłem trochę tego ptaka mojego.
<laughs>
Dobra, głupio to zabrzmiało, ale...
Dobrze, <laughs> dobrze, rozwiję go.
<laughs> Ten duży... Kurde, rusza się strasznie. I wymieniłem to S M G na takie, wydaje mi się, że fajniejsze. Strzela prądem. Sobek odpalił Rage'a, znaczy ojciec.
We mnie już prawie leży. Po morcie.
Ała, mnie odrzucił.
Rurą po morcie.
Może tak co do opisania postaci.
Leży.
Ojojoj. Zobaczcie, że tak gadam w kratę, ale tu mamy dosyć niezły burdel. Co do postaci może tutaj w Borderlands, to mamy no cztery klasy. Mamy Huntera, mamy Berserkera, tak jak ojciec gra, mamy Soldiera i mamy... Jak ona się nazywa?
Siren.
O, Syrenę, Syrenę, Syrenę.
Siren.
I ja gram właśnie Hunterem, jak zdążyliście już zauważyć. To jest koleś, który specjalizuje się w snajperkach, no logiczne. I...
Dobra, pierwsza runda przetrwana.
Iść oddać?
Nie, możemy postać.
<laughs> Chodź. I... No to Hunter to jest taka postać, która specjalizuje się w snajperkach, jak każdy wie. Oddam to tylko. No i tam jeszcze może się... Robimy drugą rundę, czy nie?
No, można. Mam nadzieję, że tyle.
Jest na jaki poziom?
Ona jeszcze nie była taka trudna, zaraz ci powiem.
No, taki wytrzymały, taki.
Dobra, to robimy jeszcze.
Na piętnasty poziom.
Yy, no i huntery tam jeszcze jakieś pistoleciki, jakieś karabinki takie frajerskie, no wiecie. Zwykle stawia na snajpę, ale na krótki dystans, tak jak tutaj, to ona się w ogóle nie sprawdza, więc nie mam tutaj pola do popisu. Auć!
No już tak dosyć interesująca jest ta fala. Trzeba zostawić te małe, żebyśmy się mogli od nich leczyć, bo jeżeli tak stracimy całe życie, to mamy taką szansę na drugą szansę. Ale musimy kogoś zabić właśnie.
Tak, tak, tak. Yy, Syrena. Syrena, orientuję się, co Syrena potrafi, bo ja ją nigdy nie grałem i tak trochę nie...
Syrena opiera się na zdolnościach natury, że tak powiem.
Aha. No to, to chyba tyle.
Do niej będą szły takie trucizna, coś jeszcze.
Tyle, co możemy nie powiedzieć. Jakimi broniami walczy, nie wiem. trzynaście hapa, zaraz zginę. Nie kupiłem żadnych medyków.
To ładnie. Tutaj biega taki frajer, który ma mało życia bardzo, jakbyś zginął.
To ja.
Nie, <laughs> nie o ciebie mi chodziło. A może jednak... Nie. Nie biegasz na czterech nogach.
Yy, Soldier. Soldier to klasa, która yy, charakteryzuje się właśnie karabiny takie ciężkie, nakurwianie właśnie z takich rzeczy i w ogóle shotguny i cała broń palna jakoś. Grałem nim za pierwszym razem, ale jakoś tak specjalnie do gustu nie przypada.
Jeszcze trochę i będę mógł włączyć Rage'a.
Taki jest monotonny. Berserker, to może ty lepiej opiszesz Berserkera, bo ja też nigdy nim nie grałem, ale zdążyłem zauważyć co nieco. Właśnie teraz jak biegasz i napieprzasz z pięści.
Berserk to jest ogólnie taki tank. Walczy na, dys- na nie na dystans, tylko właśnie z metra odległości. Jego specjalność to strzelby. No i jego specjalna umiejętność to jest właśnie taki rage. Jak go włączam, to się dosyć szybko leczę i walę dosyć szybko. Tak jakbym chciał wszystkich zabić.
Kurde, już trudno się te tutaj te skagi zrobiły.
No troszkę. Ale jeszcze jest jeden rage i dobrze będzie.
Ptak!
Ty, bo mamy jeszcze granaty. <laughs> Zapomniałem.
Ja nie mam.
Aha. Co tak?
To rzucaj.
Ja o nich zapomniałem.
A, a, uwaga, uwaga.
O.
Oj, oj, dasz radę czy nie?
Może niekoniecznie. Jak się na mnie uweźmie, to tak. Chodź tutaj. Szybko, rzucaj w nich czymkolwiek.
Kurde. Na hita mnie wziął? O, dobrze.
Tam jest jeden, co ma mało życia. Bardzo.
Ten mi zasłania.
Po lewej.
Szybko przeładuj, no.
Tak.
Dobrze.
Ptaku.
Mało ammo.
Jest, jeden padł.
Fuck.
Udało się?
Nie.
Dlaczego? Przecież ja nie zginąłem.
No nie, ale chciałem wziąć amunicję, położyłem mnie i przytrzymałem zbyt długo, ej, i się zrespiłem.
Oć. Ja już bym go rozwalił.
Tam było dwóch jeszcze.
Jeden, jednego rozwaliłem sam.
A. Dobra. My bad. Przynajmniej amunicja.
Ale teraz zostało tylko jeden.
Oh fuck. Nie. A chociaż...
Tak.
No chyba tak to działa. Więc no nie tak źle.
To ja spoko, damy radę. W ogóle mam co do was pytanie, bo ja używam do renderu programu. Znaczy chodzi mi o to. Wydaje mi się, że filmiki, które robię, nie są w tak dobrej jakości, jakbym chciał. W sensie, że nagrywam, nagrywam w Frapsie i renderuję w Corelu.
Czegoś im brakuje.
Corel Video Studio Pro X cztery jakoś tak. I ja daję tam bitrate osiem tysięcy na siedemset dwadzieścia p, tyle ile nagrywam. Ale wydaje mi się, że filmiki po renderze nie są tak ładne, jakbym chciał, jak patrzę u innych zagrajmerów. Jeżeli wiecie, w czym polega problem, problem albo takie, nie wiem, co, co da się z tym zrobić, to proszę napiszcie w komentarzach albo wiadomości prywatne. Bardzo mi na tym zależy. Bo chciałbym, żeby było jak najlepsze, jak najmilej, żeby wam się je oglądało. A tak to trochę lipa. Yy, pistol. Dobra. Granaty jeszcze sobie kupię. No to co, teraz odpalimy główną misję, co?
Znaczy jeszcze jedna runda.
Ale chyba to już jest trudne.
Nie tam.
Wątpię, że się... To jest już osiem...
Impossible. <laughs> Difficulty impossible.
Odpuśćmy sobie. Wrócimy to kiedy indziej też to dogramy.
No to... Może akurat zostało na główną misję, aczkolwiek ona też interesująca.
A teraz... Teraz co za misja jest?
Robimy główną, tak?
No tak, tak, tak.
No to teraz musimy się wbić na chatę do jakiegoś typa.
Okay. Odpaliłeś stoper?
Tak.
Nie odpaliłeś.
<laughs>
Dobra, jest... Nie wiem, załóżmy, że minęło jakieś siedem minut.
No załóżmy.
To odpal na wypadek teraz. No nie był...
<laughs> Odpaliłem.
Okej, gdzie jechać?
Przed siebie, czekaj. Zaraz już popatrzę. Włączyłem. Dobrze jedziesz, akurat. O tutaj jest tak, do rury. Na rurę wchodź.
A, byliśmy tutaj ostatnio. Tutaj znowu będą te B D S-y, jeśli pamiętacie i oglądaliście nas wcześniej, to będą te te pieski,
Mutowane pieski.
te, które władają mocami natury i są ciężkie.
Natura!
Ciężkie do rozwalenia.
Matka natura!
Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, no bo ojcowi jakiś błąd wyskoczył, no ale już rozwiązane wszystkie błędy i lecimy dalej.
Problemy techniczne.
A ja tak sobie jeszcze przypomniałem, czy może ludzie to może być problem, że ja nie mam do końca... Ja nie mam panoramicznego ekranu, może dlatego, że rozciągam trochę to wideo? Nie wiem. Jak, jak wiecie coś o tym, to bardzo proszę piszcie.
Jakieś pieski.
Trochę tak się zapędziłem, powiedziałem o wszystkich zaletach tak naprawdę tych postaci, a powiedziałem, jakie są też ich wady, prawda? To może o Hunterze to powiem tyle, że słaby bardzo na bliski dystans, jak tu widzicie. Bez tego ptaka to nic bym nie zrobił. No, mam to S M G niby, ale to jest taka pukaweczka. O, pokażę wam, o. Takiego dużego to. Dużo to to nie robi. Życie ty...
Tylko go zabiłeś. <laughs>
Ale miał pół milimetr życia, a... Oj, sami widzicie.
Zabij tego. Dasz radę?
Dobra. Tak.
Dasz.
Dobra. Yy, no jest do dupy na bliski dystans, no tyle. To taka postać. Żadna nie ma żadnych wad, a Syrena. Syrena nie wiem, nie powiem wam jakie ma wady, bo naprawdę nie grałem, nie orientuję się. Może ty, ojciec, ale ja nie.
Nie, niestety. Ale trzeba by kiedyś zagrać, bo mnie interesuje ta postać.
Yy,
Może jest taka mega wykokszona.
yy,
To jest jedyna babka tak naprawdę Heros.
Soldier jest... Właściwie to Soldier nie, chyba nie ma zbyt dużo wad. On jest taki ogólny.
Średni we wszystkim.
No, on z spluwami się bawi i jest taką najbardziej optymalną postacią. Ale też taką najmniej mającą charakteru, moim zdaniem. Yy.
Jego moc umiejętności. Mówiłeś o jego moc umiejętności?
A, działko stawia takie, to jest jego specjalna umiejętność. Te...
Niesamowita, prawda?
Działko, ale dosyć przydatne, wiesz, to działko nieraz nam dupę ratowało, graliśmy wcześniej.
No.
Yy, a Berserker to ty może lepiej powiedz.
Berserker, no niestety, mimo że mam tego swojego rage'a i się dosyć szybko leczę, to nieraz walą mi taki damage, że no, no nie wyrabiam. A jeszcze jak jest jakieś działko stacjonarne, to ciężko mi podejść, więc trzeba w zakamarkach go używać najlepiej.
O jest, nacelowałem mu prosto na banie i nie dostał, znowu. Uwielbiam te błędy. No proszę, celuję prosto w banie i nic.
Zdenerwujesz się, jak przyprowadzę znajomych?
Trochę. Nie no dobra.
<laughs> Ej, sorry, musicie iść do domu. Mama was dzisiaj nie chce.
Macie granata.
Dobry pomysł.
Chyba się ucieszyli. Słyszałem jakiś krzyk.
Critical! Headshot. No nie, przestań się ruszać. Masz z ptaka.
Ściągałem ich na siebie. Zaraz będzie rage.
Dobra, skończyło się. Biorę S M G. No i co kutasie?
Co on tam?
I co kutasie?
Haha, żyje. trzy H P.
Yeah!
Dobra, skończę to już.
Zniszczony. Jeszcze jeden? Możesz mi pomóc?
Idę cię wyswobodzić.
Z kosy go. Kosa w żebra i nie ma.
Skos. Chodź tutaj, masz. Ale Meksyk.
Też jakieś czytałem komentarze, że e, Borderlands stare i w ogóle, ale ludzie, ta gra ma naprawdę swój klimat, jest naprawdę świetna. Nie...
Poza tym nieraz fajnie tak wrócić do takich trochę starszych gier. Nie mówię, że no...
No. Niektórzy nagrywają gry sprzed dwudziestu lat i świetnie się przy tym bawią.
No właśnie. Bo jednak ta gra jest no fajna. Bardzo.
O, idzie ten koks.
Dzieci. Ma, marsz do domu, masz szlaban. Nie słuchałeś się, to teraz masz.
Z ptaka.
Że ja nie biję. Pasem, rurą.
O, jest ten mm, B D z psycho.
O. B D S Psycho, zmutowany taki Bryzer, który gonił Krystiana.
Coś jak takie małe dzieci, tylko że właśnie zmutowany. I jak podejdzie blisko, to nie jest przyjemnie.
Tutaj widzicie, że po prawej stronie ma taką małą rączkę.
Specjalnie dla mnie.
To jest pewnie efekt uboczny.
Marszczenia Freda chyba.
<laughs> Albo ty, w sumie jej prawa ręka była bardzo umięśniona.
No bo marszczę Freda prawą, ale do, do niczego nie używa, nie?
Może jakaś albo... <laughs> No właśnie.
Sami zobaczcie. To marszczy Freda, a to mnie.
Ale tutaj Meksyk.
Ojej, poradzisz sobie?
Tak.
Stary, kosa między żebra.
Zaraz go wezmę rurą. Hio!
Jak tam z czasem stoimy?
Bardzo ładny. pięć minut czterdzieści siedem sekund.
Okej.
Plus poprzednie.
No to za jakieś piętnaście minut jest. Kosa!
Rurą.
Bierz go. Elegancko.
Rozpadł się.
Dobra, lecimy dalej.
S M G trzy razy obrażenia od prądu.
Dawaj to. Ja mam tylko... Ej, chyba mam identyczne, czekaj. E, to jest gorsze. Nie chcę.
No dobra. Ja ci pokazuję tutaj coś takiego fajnego, a ty mówisz.
Bardzo fajna ta snajperka. W ogóle taka przyjemna do oka. O, o, ho, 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 ho.
Czuję, że to się jednak trochę zejdzie, wiesz, bo...
Wasi przyjaciele przyszli.
No nie wiem, ja ich nie lubię.
Ech, dobra.
Nie dolecieli frajerzy.
O.
Jak to? Ale...
W ogóle taka epicka akcja.
Frajer.
Jeden rak chciał nas właśnie tutaj skosić, mniej więcej odległości jak tamten, na którego patrzę. I uciekał nam. Wysłałem na niego ptaka i czekaliśmy na niego chyba jakieś pięć minut, aż go dorwie i wróci.
<laughs> Mam złą wiadomość, bo to się jednak możesz trochę zejść, ta misja.
No. To może zrobimy tak. Nakręcimy teraz drugi odcinek, który będzie właśnie tą misją główną. Co? To myślę, że jest dobry pomysł.
No.
No to w tym odcinku mieliście dosyć dużo paplaniny o Borderlands, wyjaśnienia tego, czego nie było wcześniej, za co nam wybaczcie, ale jest teraz, więc się wszyscy cieszmy. I widzimy się w następnym odcinku, który nakręcimy prawdopodobnie zaraz. Ale wy go zobaczycie później.
A na mikrofony zbieram.
Na mikrofony zbieramy, jakość dźwięku obiecuję poprawię, tylko muszę poczekać na wypłatę od rodziców, więc spokojnie, wszystko w swoim czasie. No to trzymajcie się na razie.
Siema.